Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, a dzisiaj zrobimy sobie dodatkowy odcinek, ponieważ właśnie jest środa, siedemnastego lutego, no i właśnie e, dzisiaj nie powinno być filmu, ponieważ film pojawiają się we, w poniedziałek, wtorek, piątek oraz jeden dzień właśnie weekendu, ale pomyślałem, że zrobimy sobie właśnie dodatkowy odcineczek, ponieważ no, wyszedł kilka dni temu magazyn właśnie z Lego City, dopiero teraz go dorwałem. Chciałem też właśnie, polowałem też właśnie na magazyn z Lego, z Lego Star Wars, zobaczcie, w ogóle tutaj mamy reklamę na przykład z tym oto Mandalorianinem, aczkolwiek on już jest właśnie w sprzedaży. No ale niestety no nie udało mi się go dorwać, ponieważ w moim kiosku, w mojej też stokrotce go nie było, dlatego też po prostu poczekam i sobie go gdzieś tam kiedyś dokupię i też myślę, że nagram wam wtedy recenzję. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam was do oglądania. Przyznacie sami, że w tym tygodniu naprawdę mamy dużo City na tym kanale, ponieważ na początek właśnie pojawił się, yy, pojawił się recenzja kampera właśnie, yy, wakacyjnego kampera, to było chyba we wtorek. Yy, pojawi się również dzisiejszy <laughs> odcinek oczywiście i też coś yy, zaplanowałem dla was na weekend właśnie z Lego City, więc naprawdę całkiem dużo tego City na tym kanale w tym tygodniu jest. No i jeszcze tutaj mi się gdzieś zapodział właśnie magazyn ze stycznia tego roku, również z Lego City. Ja go wcześniej otwierałem, więc jego sobie też zaraz przejrzymy na szybko, ponieważ właśnie miałem nagrać jego recenzję, ale wsadziłem go do szafki, jakoś tak o nim po prostu zapomniałem, więc sam już nie wiem dlaczego. Magazyny z Lego City to w sumie nie jest również jakaś taka częsta sprawa na moim kanale, ale ja przynajmniej będę zbierał magazyny Lego City teraz właśnie od stycznia, od tego roku będę sobie zbierał i chcę zebrać właśnie wszystkie z tego roku, tak samo jak na przykład z Lego Explorer, a z Ninjago no na przykład nie, ponieważ większość tam figurek właśnie już mam albo będę miał, na przykład takich baz Ninja to też już nie będę kupował, no ale na przykład Zayna w stroju Hero Ninja sobie kupię, ponieważ ma bardzo fajne elementy, ogólnie też jest taką fajną figurką, no ale my dzisiaj oczywiście nie o tym, tu mi folia jeszcze chciała zrobić jakiś taki psikus, ponieważ nie chciała się właśnie tutaj odkleić. No i dobra, mamy samą saszetkę oczywiście z pojazdem, bardzo fajny jest ten oto element czarny, zobaczcie, jak wypchana jest ta saszetka tym klockiem, tutaj nawet go czuję pod palcami, to jest po prostu świetny element. Zdecydowanie dla niego warto kupić przynajmniej ten magazyn. No a sam magazyn właśnie wygląda w ten sposób. Mamy tutaj okładkę z wielką podróżą ładowar... A nie, wielka podróż ładowarką. <laughs> Czyli z wielką podróżą ładowarki, pewnie tak to się odmienia. Ma też nowość tutaj właśnie, całkiem fajny w sumie traktorek. Nie wiem, może go kiedyś sobie zakupię. Potężna maszyna oraz dwa plakaty. Od razu sobie zobaczcie, bo tam są mniej widoczne. No i oczywiście cena to piętnaście złotych bez grosza, jeżeli ktoś by jeszcze nie wiedział. To magazyny właśnie od tamtego roku już podrożały mocno dość. Ma oczywiście tutaj reklamę też Lego City Adventures, który jest serial. Czasami go sobie obejrzę, ale też nie jestem jakimś wielkim fanem. Na Netflixie na przykład już jest cały pierwszy sezon. Mam też tutaj właśnie Max Mocny i jego ładowarka. Nieźle. Właśnie zastanawiałem się, jak, jak się nazywa ten pojazd, a to już wiem, że ładowarka. To jak właśnie... Co to w ogóle jest? Max Magik? To jest chyba ten sam gościu, nie? Tylko w jakimś przebraniu.
Znaczy w kapeluszu, bo i tak ubrania nie zmienił, ale dobra. E, nowy magazyn z kolem, którego nie kupiłem i kupować nie będę, ponieważ mam Spinjitzu Bar z kolem. E, jeszcze tutaj komiks. Plan Harla, to jest chyba ten Harl Hubs, ten, ten gościu, jeżeli się dobrze nie mylę. Mamy tutaj właśnie kilka pojazdów, kilka nowych zestawów. Ten zestawik jest cztery plus niby, ale naprawdę wygląda całkiem, całkiem jakby był normalnym zestawem. Więc gdybym go zobaczył właśnie w tej formie w sklepie, to myślę, że to jest normalny zestaw, bo tutaj zobaczcie, że tak naprawdę no, nie daje się po sobie poznać, że jest to cztery plus, a nie, na przykład niektóre zestawy, które nie są cztery plus, wyglądają jakby były z Lego cztery plus, więc w sumie no, akurat Lego City czasami robi tak, a czasami tak. Ten zestaw również mi się bardzo podoba, bardzo mnie interesuje, ta Straż Przybrzeżna również jest świetne nawiązanie do starej serii, którą bardzo lubiłem, a ta farma również spoko, dla Monobricka pewnie to jest świetny zestaw, już widziałem, chyba, był, chyba była u niego recenzja, ale nie jestem do końca pewien, na pewno buduje tą swoją farmę, więc na pewno ten zestaw kupił. A tutaj mamy też pokój, pokój ziemniak? Co? <laughs> Jakiś ziemniak? To jest przecież jakiś ten... Nieważne, dobra, jakiś ten pojazd z samolotem, którego raczej też nie kupię. E, ogromny ziemniak, tu pewnie chodziło o ten ziemniaki. Aha, bo to jest farma, dobra, dobra, dobra. Pewnie chodziło o, o ten, o ten traktor, a nie o ten pojazd. Ma też właśnie te plakaty. Pierwszy wygląda tak, tutaj mamy uśmiechniętego budowlańca, tego Maxa. A tutaj mamy jego ładowarkę. <laughs> Zamów prenumeraty, ja akurat zamawiać nie będę, choć zbieram te wszystkie magazyny teraz. No ale i tak wydaje mi się, że mm, po prostu wolę sobie iść do, do kiosku i wtedy jest też moim zdaniem przynajmniej większa radocha z tego. Łop kurczaki, takiego ziemniaka to bym sobie wpierdzielił. Tutaj można z tego zrobić właśnie <laughs> jakiegoś mema, nie? Kiedy idziesz do babci i prosisz o tylko jednego ziemniaczka i ci przynosi ładowarką takiego wielkiego ziemniaka, nie? Zawsze tak jest, dobra. E, dalsza część komiksu, tu jakaś kukurydza jeszcze. O, ten gościu w ogóle burmistrz fajnie. cztery minuty już trwa ten film, całkiem, całkiem dużo. E, dalej też mamy tutaj jakieś takie, znaczy film, no. Po wstępie to trwa tyle, bo wstęp też chyba z minutę trwał. Nieważne, tutaj mamy w ogóle jeszcze frytki, Jezu, ale mi smaka zrobili. E, abracadabra, może to jest zestaw... Ło, kurde, tak stary zestaw można wygrać? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. E, no, taki stary zestaw, arktyczna terenówka, kto by pomyślał. Naprawdę dziwna sprawa, nie? No bo myślałem, że jakiś nowy zestaw będą dodawać, a tutaj jakiś stary. Karol Yeah. <laughs> Świetne nazwisko, nie? No i kolejny numer, to mnie troszkę martwi, bo chcę mieć wszystkie numery, a ten jest taki średni. piątego marca otrzymujemy policjanta na tym motorze. Motor akurat całkiem spoko, a policjant ma... Wow! Aż się przyjrzę poza kamerą. Ale kozacki torsik, naprawdę, zobaczcie. Tu go nie widać, ale tutaj jest widoczny, naprawdę to jest po prostu... Naprawdę, ej, ej. No, to już jednak na pewno będę na niego polował, bo i tak wam mówiłem, że zbieram, ale, ale gdybym nie zbierał, to i tak bym dokupił, bo świetny torsik. No i też reklama magazynu, którego niestety nie udało mi się, nie, nie udało mi się właśnie dzisiaj kupić.
Tak jak obiecałem, na szybko też przyjrzymy się temu magazynowi ze stycznia, ponieważ no jego recenzja akurat y, osobno na pewno robić nie będę, no bo chciałem właśnie ją zrobić w styczniu, miałem tak na myśli właśnie, żeby ją nagrać. Kupiłem ten magazyn i schowałem go do szafki. Akurat y, jak dzisiaj, jak dzisiaj byłem w Stokrotce, żeby kupować ten magazyn ze Star Warsami, to natknął mi się właśnie ten z budowlańcem, no i mi się przypomniało, że cały czas przecież mam w szafce ten z, z tym policjantem. Policjant wygląda tak na tym pojeździe. Y, ile tu jest elementów? trzydzieści jeden, naprawdę całkiem fajnie. Będzie dużo budowania też na speedbuildzie pewnie. Służba wzywa. Albo nie wiem, czy zrobimy speedbuild, bo wtedy ten film będzie troszkę za długi pewnie. Powrót na patrol, tu mamy też komiks. No przeglądać tak długo tego nie będziemy, ale sobie też zobaczymy plakaty na przykład. Całkiem fajne swoją drogą. <laughs> Czemu jest na rowerze? A tutaj już jest na helikopterze, więc to ok. Magazyn też jest właśnie z Legacy. Mamy też oczywiście końcówkę komiksu. Tu był jakiś konkurs, czy nie było konkursu? No były ta, jakieś prace na ten konkursy. No i oczywiście to, co pojawiło się teraz piątego lutego, a dzisiaj mamy siedemnasty, więc całkiem długo mi to zeszło. No i z tyłu jeszcze magazyn właśnie z Avengers, z figurką Kapitan Marvel. Tak prezentują się obydwie saszetki obok siebie i pomyślałem, po prostu zrobiłem sobie speed build tego nowego numeru z tym budowlańcem, a tego po prostu nie będę robił, ponieważ myślę, że większość z was już widziała ten magazyn i też dodatek, ale sobie otworzyłem wspólnie te saszetki, ponieważ mam naprawdę dużo elementów i łącznie jest ich tutaj naprawdę wiele. trzydzieści jeden klocków w tej saszetce, naprawdę to jest dość duża liczba. I zobaczcie, jak to jest wypchane, no naprawdę. Pod względem elementów i ilości naprawdę to warto kupić. No i dobra, wysypujemy sobie to. I co my tutaj mamy? No na pewno mamy jakieś śmigło, bo to jest w sumie helikopter, to śmigło powinno być. Jest też ten duży element, no całkiem fajnie. No i minifigurka też całkiem ok. Te elementy w tym kolorze są fajne. No i teraz oczywiście też sobie tworzymy tego naszego budowlańca. On ma chyba, nie no, taką samą saszetkę, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o rozmiar, jak tamten, chyba, <laughs> chyba. Tak, dokładnie ten sam rozmiar. Tego sobie odsuniemy na bok, bo nie będziemy go speedbuildować, tak przed chwilą powiedziałem. No i już, o, okej. I tutaj mamy naprawdę wielgachny, piękny element. I oczywiście cztery koła i cztery opony. No i zobaczcie ten klocek, kurde no. Naprawdę jest to wielki element i warto dla niego kupić chociażby ten magazyn. Około minuty zajęło mi to składanie. Tutaj zdecydowanie nie było jakoś wiele tego budowania. Teraz czekajcie, bo zauważyłem, że mam krzywo kamerę. No ale i tak sama budowla wydaje się bardzo duża przed właśnie ten oto element z przodu. A czy tak jest? No właściwie to w sumie <laughs> chyba nie jest, ponieważ zobaczcie, że naprawdę mamy tutaj tylko element tak naprawdę dwa na cztery study, plus jeszcze tutaj klocek oczywiście, na którym sobie załadow-, załadowujemy tą taką łychę, jak to chyba tak to można nazwać. No i dlatego ten pojazd nie jest aż taki wielki, jak się można wydawać, znaczy jak może się wydawać. No ale i tak ta łyżka tutaj naprawdę robi swoje. Zobaczcie jeszcze raz ten element właśnie tutaj osobno.
Naprawdę on wygląda świetnie moim zdaniem i jest serio duży, jeżeli chodzi o właśnie magazyn, bo rzadko dostajemy tak duże elementy. A jeżeli chodzi o figurkę, tutaj nie drukowane nóżki, a za to bardzo fajny torsik z taką oto bluzą, na którą też mamy kamizelkę budowlańca. Czekajcie chwilę, bo tutaj mi się coś, no, nie chcę złapać ostrość przez ten element. Tak to mniej więcej wygląda. No a z tyłu jeszcze mamy tutaj kaptur od tej bluzy. Buźka też tak, tak dość klasyczna, jeżeli bym mógł rzec, jeżeli chodzi o właśnie Lego City. No i oczywiście też jakiś taki element kasku budowlańca, więc całkiem spoko, ale też bez szału. No ale i tak element łyżki zdecydowanie jest tutaj najfajniejszy. No i teraz jeszcze rzut oka właśnie na ten mały pojazd naszego Harry'ego, ponieważ tak mniej więcej się on nazywa, no Harry. Troszeczkę jest podobny do Harry'ego Pottera, ponieważ też ma okulary, no a te akurat są przeciwsłoneczne. Jeżeli chodzi o właśnie minifigurkę, tutaj mamy okulary, na którą, na które właśnie są nałożony jeszcze hełm, jest troszkę dziwnie. Kto w ogóle nosi okulary pod hełmem, to jest właśnie dziwne. Jeszcze ma tutaj szybkę, więc to już w ogóle dwie szyby na oczy. Naprawdę śmieszna sprawa, jeszcze się tutaj zażartuję, że może mieć jeszcze soczewki na oczach, to już w ogóle będzie miał trzy K wzgląd na świat, nie? A jeżeli chodzi o właśnie jego torsik, tutaj mamy właśnie zadrukowany taki dość klasyczny właśnie torsik policjantów, który no tak średnio lubię właśnie, one są takie bardzo dziecinne, bym powiedział. Zdecydowanie bardziej jaram się tym, który się pojawił w właśnie marcu, jeżeli chodzi o te magazyny. Dodatkowo jeżeli chodzi o jego wyposażenie, to mamy właśnie jakieś takie małe hmm, kontrolki. Troszkę to jest takie naciągane, ponieważ nawet tego nie złapię, bo jest jakby za bardzo oddalony od tego czegoś. Tak więc to troszeczkę jest to takie średnie. Z tej strony mam po prostu płaską powierzchnię, a z tej mamy jakąś taką kamerę. Ja przy zabawie pewnie bym to używał jako laser, no ale i tak zobaczcie, że ta kamera tak naprawdę tutaj będzie nagrywała tylko ten element, <laughs> ponieważ jak tutaj pewnie widzicie, wzgląd z tej kamery jest jedynie na ten klocek, więc troszeczkę średnio, jeżeli chodzi o to, no ale okej, już tutaj się nie będę tego czepiał zbytnio. Dodatkowo jeszcze mamy jakieś takie śmigiełko, to też jest całkiem okej. Z tyłu jeszcze jakieś takie wydechy, no ten bardzo fajny kolor tego elementu, jakiś taki niebieski jeszcze klocek i w sumie, no niby nie jest aż tak źle, ale też bez szału. Tak więc podsumowując dzisiejszy odcinek, no od lutego już chyba nawet piątego lutego możecie sobie zakupić właśnie ten oto magazyn numer drugi na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jeżeli chodzi o właśnie naszego budowlańca. I wydaje mi się, że to całkiem spoko opcja, ponieważ właśnie za piętnaście to otrzymujemy całkiem, całkiem właśnie fajny nadruk na torsie minifigurki. Dodatkowo jeszcze tą łyżeczkę, <laughs> tak bym to mniej więcej nazwał, łyżkę oczywiście od tego, od tej ładowarki. Sama ładowarka też nie jest jakąś średnią, znaczy nie jest też jakąś wybitną konstrukcją, no ale też nie jest jakaś taka mega zła. No a jeżeli chodzi o ten magazyn z policjantem, to on również nie jest jakiś taki mega zły, a też jest taki troszeczkę przeciętny, ponieważ sam helikopter jest troszeczkę naciągany. Ma całkiem ciekawe elementy, jest ich dużo, no ale okej. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze jest w kioskach ten numer, mam nadzieję, że tak, no bo w sumie <laughs> raczej się nie wyprzedał jak, jak świeże bułeczki. Ja będę cały czas polował właśnie na magazyn z Lego Star Wars, który się już pojawił dzisiaj.
Tak więc co, mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Napiszcie też jakiś ciekawy komentarz, tylko bez jakichś tam hejtów i ten, nieważne. No, tak więc mam nadzieję, że Wam się to spodobało. No i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!